Czy kiedykolwiek odkładałeś ważne sprawy na później, skupiając się na własnych potrzebach? Dokładnie tak było w Jerozolimie pięćset dwadzieścia lat przed Chrystusem. Po powrocie z wygnania babilońskiego Żydzi bardziej troszczyli się o własne domy niż o odbudowę świątyni Bożej. Prorok Haggaj otrzymał wtedy przesłanie od Boga. Czy to jest czas, abyście mieszkali w swoich wykończonych domach, podczas gdy ten dom leży w gruzach? Ludzie budowali sobie piękne domy, ale dom Boży pozostawał zniszczony. Mimo ciężkiej pracy ich plony były skąpe, a szczęście ulotne. Haggaj wyjaśnił im prostą prawdę. Zaniedbując sprawy Boże, zaniedbywali własne błogosławieństwo. Jego słowa poruszyły serca przywódców i ludu. Pod przewodnictwem Zorobabela i Jozuego społeczność zjednoczyła się w dziele odbudowy. W ciągu zaledwie trzech tygodni prace ruszyły pełną parą. Bóg przez Haggaja obiecał: będę z wami. Ta historia przypomina nam, że kiedy stawiamy Boga na pierwszym miejscu, wszystko inne układa się właściwie. Świątynia została ukończona, a lud doświadczył odnowy duchowej i materialnego błogosławieństwa. To ponadczasowe przesłanie o właściwych priorytetach i Bożej wierności wciąż przemawia do nas dzisiaj. Subskrybuj Boski Przekaz, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zrobiłaś. Zostaw łapkę w górę i nie zapomnij zostawić serca w komentarzu. Dziękuję, że tu jesteś.